Każdy ma prawo do spełniania swoich marzeń. Twoim marzeniem jest mieć wujka Alfreda tylko dla siebie. Nie widzę przeszkód, żeby go tu nie sprowadzić.
Naprawdę?
Jasne! Może zamieszkać w kaplicy. Dziś w nocy skoczę do tej waszej szkoły i go przyniosę.
Super!
Ale czekaj, czekaj! Mam jedną prośbę. Mógłbyś coś zrobić z tą moją starą? Skoro musi tu przyłazić i smucić, to niech przynajmniej nie przynosi tych chebzi. Mam alergię. To, że nie żyje, niczego nie zmienia. Męczę się jak cholera, a ona za każdym razem przynosi te chwasty. Ja nie mogę się jej pokazać, bo wiesz, nie po to odwaliłem kitę, żeby dalej się z nią użerać. Mały, możesz podrzucić jej ten list? Wiesz, ściemnij, że go znalazłeś czy coś. Wstawisz stary jakiś bajer, a ja skołuję ci tego wujka, stoi?
Czesio umie bajer!
A, i jeszcze weź to, żeby miała pewność, że list jest autentyczny.
Tu będzie w sam raz. E, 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 e. No i po problemie. Teraz trzeba załatwić te pieprzone pieczątki.
Jak? Udane zacieranko? Dowody zbrodni ukryte głęboko?
Ale ja...
Spokojnie, kochanieńki, ja cię nie sypnę. Będę milczał, że tak powiem, jak grób. <laughs>
Kim pan jest?
Ja jestem dobrym duchem. Czasem uszczęśliwiam ludzi, czasem spełniam życzenia.
Spełnia pan życzenia?
A co? Masz jakieś?
No, szczerze mówiąc, tak, ale jest trochę nie, nie ten, nie, nie tego.
Ha, ha, rozumiem. Wstydliwe życzenie. Takie spełniam najchętniej. I myślę, że za twoje nawet nie będę chciał zapłaty. Słucham.
No, bo ja mam taką kartkę i potrzebuję, żeby były na niej takie y, Pieczątki.
Kochany, spadłeś mi, że tak powiem, z nieba. Tfu. Jeszcze trochę będziesz spadał, zanim się znów spotkamy. <laughs>
To co da się zrobić z tymi pieczątkami?
Wszystko się da, duszyczko.
Czy my się czasem nie znamy?
Nie sądzę. Właśnie przyjechałem, mój mały.
Ale milusie.
Dzień dobry.
Czym mogę służyć, chłopcy?
Po ile te myszki?
Jak dla was, oddam je prawie darmo.
Jak to?
Wystarczy podpisać o tu, w rogu.
Tylko tyle? Naprawdę?
Oczywiście, możecie mi zaufać. To co, podpisujecie? Serwus, Czesiu, co jest?
A higienistka ma gacha.
Co? Który to?
Listonosz.
No to zaraz ja mu nadam paczkę. A, serwus, Czesiu, co tam znowu modzisz?
Czesio chce nareperować żabę.
Oj, brachu, kiepska sprawa.
Nie kumka.
Widzę. Może gdyby lutnął w nią piorun, to by zakumkała.
Piorun?
Ta, czasem to działa. Tak jak wtedy, gdy walnęło w kwaterę Walczaka. <laughs> Pamiętasz?
Tak, wujek Walczak tańczył.
No, szkoda, że go skremowali, bo potańczył godzinkę i się rozsypał. Temu to dobrze. Ech, fajnie byłoby znów uwierzyć w Mikołaja. O. Ale mam pustkę we łbie. Jak tak dalej pójdzie, to nic nie wymyślę. No szlag by to! Znów mnie bierze! Mam! Sam przebiorę się za Mikołaja i zrobię dzieciakom Mikołajki! Ha, ha! Ale jestem kurde zajebisty gość! Ha, ha, ha! Ale zaraz! Skąd ja do diaska wezmę prezenty dla tych bachorów?
Zawsze jest jakieś ale, co, Marcelku?
Pan pułkownik! Jak zdrówko?
Powiedziałbym, że do dupy, gdyby nie to, że dawno już zeżarły mi ją robale. <laughs> Słuchaj, stary, nie został ci jakiś tego, prawda, browar?
Lawojaka zawsze!
Życie mi ratujesz, kochanieńki. <laughs> Taki żart. A w sprawie tych prezentów, o których tak żeś krzyczał, jest tu takie jedno miejsce, koło kaplicy.
No?
Hmm, tylko by trzeba trochę łopatą pomachać. Raz i dwa, i raz, i dwa, i raz, i dwa, i raz, i dwa.
Cholera, pułkowniku! Gdzie to niby jest?
Trochę głębiej.
Jeszcze głębiej?
Tak, tak, takie rzeczy chowa się głęboko.
Oho, chyba jest. A jak? Mózgu to ja może już nie mam, panie, ale pamka jeszcze w porządku.
Ho, ho, ho! A cóż to? Podszywamy się za świętego Mikołaja?
Jestem dobrym duchem szkoły.
To skandal! Apokalipsa to! Kimże pan?
A teraz Mikołaj rozda wam prezenty. I kto powie, że zmarli nie mają uczuć? Proszę, jaki wypasiony dobry uczynek zrobiłem. O!
No zmarznięty członek renifera! To już jest przegięcie! Nawet umarlaki się za mnie podszywają! Uhu!
Przepraszam, czy ty jesteś...
Ty? Huhu! Nie przypominam sobie, żebyśmy gdzieś grzane wino razem łoili. Trochę szacunku dla świętego! Do cholery! Uhu!
Przepraszam, panie święty Mikołaju.
No, już lepiej. No dobra, co my tu mamy? Dla Marcela! Ho, ho! No i widzisz, zdechlaku, dostałbyś prezent. A tak za to podszywanie się za świętego gówno dostaniesz.
A mogę przynajmniej wiedzieć, co to miało być?
No, regulamin nic nie mówi o takich przypadkach. Ho, ho, no dobra, to jedno mogę dla takiego łachmyty zrobić. No, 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 ho, ho. Ktoś tam na górze cię lubi. Dwunastogodzinna przepustka do świata żywych, żebyś mógł spędzić noc ze swoją żoną.
Ja pierdolę.
Takie fajne barabarka się szykowało, a tu sraka.
Czyli...
<laughs> Z prezentu guzik, a z ruchanka nici zgniłku. Trzeba było być grzecznym. Ho, ho, ho!
Ale jaja. I pomyśleć, że jednak opyla się być czasem niegrzecznym. <laughs>
Na zgnitą golej mojej starej, a ten co tu znów knuje?
Serwus, Czesiu, co ty tu modzisz?
Reperuję saperkę.
Poważna sprawucha! <laughs> Jakiego lepiszcza używasz?
Pasztetu.
Uuu, z pasztetem będzie słabo. A po co ci ta saperka?
Na rajd!
Jaki rajd na Boga?
Harcerski! Jutro będziemy palić ognicho!
Pułkowniku, chyba powinniśmy wesprzeć tego małego zucha w przygotowaniach.
Święte słowa, Marcelku! Co więcej, myślę, że sami powinniśmy wziąć udział w tych manewrach, kamracie.
Seryjnie?
No, warto by trochę <laughs> rozprostować gnaty.
Jedziecie z nami?
A jak? Tylko widzisz, nie możemy tam pokazać się oficjalnie. Będziemy, że tak powiem, incognito, kumasz?
Gnito, <laughs> tak.
Słuchaj, Czesiu, chromol te saperki i inne badziewia. Prawdziwy skaut potrzebuje tylko jednej rzeczy w swoim ekwipunku.
Jakiej?
Czesiulku, potrzebna ci porządna finka. Dostaniesz ją, ale będziesz naszym agentem.
Agentem?
Tak, agentem w obozie wroga.
Nie wolno ci nikomu o nas mówić.
A dlaczemu?
Bo jesteś agentem.
A wy jesteście gnito.
No psu, bracie, liczymy na ciebie.
Hehe.
Aż chce się żyć. Ech!
Wszystko fajnie, pułkowniku, ale właśnie skończył nam się browar.
Marcelku, mogę ci w końcu zdradzić prawdziwy cel naszej misji.
Cel? Myślałem, że robimy to dla jajec.
Dla jajec, a jakże, ale mamy też cel ukryty. Wiąże się on ściśle z panem komendantem Boruchem. Ten komendant jest wnukiem mojego kumpla z partyzantki, panie tego.
No i?
Heh, kapral Boruch był największym palnikiem w A K. Założę się, że wnuczek poszedł w ślady dziadka.
I co z tego?
A to, panie dziejaszku, że zakradniemy się do jego namiotu i podprowadzimy mu zapasik gorzołki. <laughs>
O, plan godny stratega.
O, tylko ostrożnie, Marcelku. Jesteśmy już tuż, tuż.
Ale mnie suszy. Ja pierdolę.
Nie, nie, co się stało?
A moja stara się gździ z jakimś Kitajcem.
I to przy dzieciach.
A mama mnie ostrzegała.
No, <laughs> dzięki Bogu, masz to już za sobą, kamracie.
To jest zła kobieta, mówiła.
Szybko, Marcelku, teraz! No i co ty na to, Marcelku?
No to jest kurwa piękne. Czołem druhu.
Pozdrowienia od dziadunia. No, Marcelku, <laughs> warto było.
Mission accomplished, pułkowniku.
No, jesteś wreszcie.
No, strasznie trudno się odlać takim przezroczystym wackiem.
Jezu, Boruch, wszystko rozlewasz.
Lepiej poczekaj na pogrzeb. Sama dusza to jednak za mało. <laughs>
Ech, tu się kurwa we łbie nie mieści.
Dzień dobry.
Serus, Czesiu. To moja stara całkiem ocipiała. Grzebie kota.
Mruczusia.
No, nigdy tego sierściucha nie lubiłem. A co tam masz?
Cukieraski.
Kopsnij jednego.
Mój misio! Mój przekliniak!
Co jest, Czesiulku? <laughs> Co to znów za smutki?
Ukradli mi misia!
Przekliniaka?
Tak!
Biedaku, no tak mi cię szkoda. Chociaż temu, co teraz jest przekliniakiem, to też nie zazdroszczę. <laughs> Słuchaj, brachu, przekliniak na pewno się znajdzie. W końcu to twój miś i na pewno <laughs> da sobie radę.
Co mam zrobić?
Myślę, że powinieneś wrócić tam, gdzie ostatnio widziałeś się ze swoim misiem.
Do skryjówki?
Tak, przekliniak na pewno cię tam odnajdzie, tylko musisz na niego poczekać.
Przyjdzie do mnie?
Pewnie. Śpij teraz, bo jutro Światowy Dzień Ziemi.
A Marcel też będzie czyścił planetę?
A co? W końcu z Ziemią to ja mam chyba więcej wspólnego niż każdy jeden ciućmowaty ekolog. <laughs> No. Na razie.
No Marcelku, panie tego, ale to już nasza ostatnia partyjka. No podam na żuchwę.
Spoko luzik, pułkowniku. Mam dziś coś ważnego do załatwienia.
Dupa biskupa!
Cholera! No znowu przerżnąłem.
No, czas walnąć w kimkę, kamracie. Zdrówko!
Winszuję partyjki.
Dobranoc, kochanieńki!
Nara, pułkowniku. Ech, czas w końcu rozmówić się ze starą. No muszę ją wreszcie przeprosić. Może jeśli mi wybaczy, pójdę wreszcie do tego raju. Albo choć do czyśćca.
Ale jaja, otworzył oczy.
No czy wyście ochujeli? A spieprzaj ty pedalski hipisie!
No, no, <laughs> ale z ciebie czyścioch, Czechu.
Czesio profilaktyzuje zęby.
Mm, Czesiulku, ale to nie jest pasta do zębów.
Nie? A co?
<laughs> Maść na grzybicę stóp.
Stóp? Ale przecież na stópach nie ma zębów.